Mikołaj Madej, witam Państwa i zapraszam na sport. Ponad 300 meczów w 4 dni na 21 kortach. Takiego turnieju jeszcze w Łodzi nie było. W 27. Narodowych Mistrzostwach w Tenisie Ziemnym Seniorów Amatorów wystartowało aż 322 zawodniczek i zawodników. Najstarszy miał 90 lat.
Wszystkich mistrzów nie uda nam się dziś Państwu pokazać, a to dlatego, że kategorii w tym turnieju było prawie 40. Zdarzało się, że 18-latek walczył z 3 razy starszym rywalem, a amator z zawodowcem.
Jeżeli amator czuje się na siłach, no to właśnie może spróbować chęci i próby swoich sił z byłymi zawodnikami czy obecnymi. Natomiast no, ci, którzy chcą rywalizować w amatorskim gronie, grają sobie w kategorii Open.
Byliśmy akurat kiedyś zawodnikami, to trochę mamy doświadczenie, więc traktujemy to bardzo na luzie i dla przyjemności.
Dlatego wygraliśmy.
A proszę powiedzieć mi, dlaczego tutaj nie ma sędziów? Aż tak sobie ufacie wszyscy?
Raczej tak, no w większości to środowisko jest takie scementowane, uczciwe. Jeśli są jakieś takie, to wyjątkowe przypadki jakiejś nieuczciwości.
Jestem tak zobligowany w tym tenisie, że od kilkudziesięciu lat już gram. No to jakoś tak ciężko przerwać, zerwać w ogóle z tą dyscypliną.
To samo mówili najstarsi tenisiści turnieju, kategoria 85+. Przyjechali do Łodzi z 4 krańców Polski, ale byli też goście z zagranicy. Pani Iwona mieszka w Niemczech. Tych mistrzostw nigdy nie odpuszcza.
Bardzo dużo zależy od organizatora. I to jest właśnie pan Wiesław Lewandowski, który jest wspaniałym człowiekiem i po prostu na takim turnieju trzeba być, ponieważ jest to taki pasjonata, on tak nas tutaj traktuje ciepło, z każdym się przywita i nie sposób po prostu tutaj nie być.
Z każdym meczem myślałem o dobrej zabawie i żeby pokazać swój dobry tenis.
A jak się tutaj czujesz w Łodzi, na tych kortach?
Super. Tutaj w parku jest niezwykła atmosfera, ludzie są niezwykli i po prostu sama przyjemność tutaj jest grać.
Bo niezwykły jest też sprawca tego całego zamieszania. Wiesław Lewandowski, zakochany w tenisie bez pamięci.
Cały zespół mój już wie teraz, że jak organizujemy turniej, to my jesteśmy dla tych zawodników, my ich tu zapraszamy do naszego miasta i mamy zrobić wszystko, co można, by im tu było jak najlepiej.
Kolejny niezwykły turniej za 2 miesiące. 17 września rusza Lewandowski Open. Łódź znowu będzie najbardziej zakochanym w tenisie miastem w Polsce.
Najlepsi polscy siatkarze plażowi Grzegorz Fijałek i Mariusz Prudel trenują w Łodzi. Ostatnie tygodnie były dla nich wyjątkowe. Najpierw największy sukces w historii polskiej plażówki. Drugie miejsce w turnieju World Tour w Norwegii. Potem piąta lokata w Moskwie. Duet Fijałek-Prudel jest w światowej czołówce. I jeśli nasi zawodnicy nie zwolnią tempa, bilety na Igrzyska Olimpijskie w Londynie mają w kieszeni.
Młodzi, przesympatyczni i bardzo skromni. A przecież to piąta para świata. Potrafią pokonać najlepszych, nawet tych, których kiedyś oklaskiwali z trybun.
Jak pierwszy raz byłem w Jabłonkach, oglądałem właśnie tą całą śmietankę światową, jak grają, to byłem pełen podziwu, zachwycałem się tą grą, no i nie myślałem, że kiedykolwiek będę miał okazję po prostu z nimi zagrać w meczu, tym bardziej jeszcze ich ograć. No to jest naprawdę wspaniałe uczucie, aczkolwiek ta droga, którą przebyliśmy właśnie od tego czasu, gdzie podziwialiśmy gdzieś 5 lat temu, do tego, żeby grać, naprawdę była długa i ciężka.
Ale opłacało się. 3 tygodnie temu w turnieju wielkoszlemowym w Norwegii Fijałek i Prudel zdobyli srebrny medal. Jeszcze żadna polska para nie grała z nieziemskimi Brazylijczykami jak równi z równymi.
Jest to wielki sukces dla nas, jak i całej siatkówki plażowej w Polsce. Nikt jeszcze nie zdobył srebrnego medalu na wielkim szlemie. Cieszy na pewno wynik i nie poprzestaniemy na tym, tylko jeszcze bardziej będziemy pracować, żeby poprawić te wyniki.
Mamy tyle punktów, że wystarczy nam na to, żeby pojechać na igrzyska. Musimy jeszcze zagrać chyba w 4 turniejach. No i mam nadzieję, że zdrowie dopisze i pozwoli nam, abyśmy tam za rok właśnie byli w Londynie.
Ostatnie sukcesy juniorskie na piasku, przypomnę, że mamy mistrzynie i mistrzów świata do lat 19, zaostrzają nasze apetyty. Ale znaleźć się w czołówce seniorskiego rankingu FIVB nie jest łatwo.
Ci najlepsi właśnie na całym świecie, kończąc wiek juniora, już są ogrywani z tymi właśnie starszymi. Tam dochodzi do takiego mieszania, gdzieś ten starszy, doświadczony zawodnik bierze takiego młodego w swoje ręce i go uczy zachowania na boisku, poza boiskiem, całej tej otoczki, jak to ma wyglądać. A u nas niestety, no, my jesteśmy sobie pierwszą parą Kądzioła Szankiewicz, które musimy się uczyć sami.
A czy panowie znajdują w ogóle chwilę dla siebie? Mariusz kocha żużel, Grzegorz lubi kino.
Lubię i gdzieś się tam znajdzie, właśnie wczoraj byłem, więc na Kac Vegas 2.
Na czym? No i co, robi wrażenie?
Robi bardzo dużo, zapraszam wszystkich.
Szkoda, że nie ma czasu pójść na żużel, no ale w sercu leży i na pewno każdą wolną chwilę stara się człowiek gdzieś tam zobaczyć, jak to wygląda.
A wracając do plażówki, wygląda to tak, że cel jest jeden – igrzyska w Londynie. Ale wszystko wskazuje na to, że Grzegorz Fijałek i Mariusz Prudel muszą sobie stawiać już kolejny cel, bo start w olimpijskim turnieju jest na wyciągnięcie ręki.
A to wszystko dzięki temu, że w Łodzi zostało stworzone Ogólnopolskie Centrum Siatkówki Plażowej i ci wszyscy znakomici zawodnicy, krótko mówiąc, mają gdzie trenować. W ostatnich dniach bohaterami mediów byli przez nawałnicę strażacy. I w naszym studiu gościmy strażaka, ale strażaka niezwykłego, Marcin Krzywański.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. W 2001 roku jeszcze mistrz Polski w biegu na 100 metrów.
100 metrów, zgadza się.
Znakomity sprinter, rekord życiowy 10,23.
Tak, zgadza się.
Dobrze pamiętam, to jest szósty wynik w historii polskiej lekkiej atletyki, zatem nie byle kto.
Tak.
Pytanie podstawowe. Co ludzi sportu ciągnie do straży pożarnej, bo wiem, że nie jesteś jedynym strażakiem, który sportem się zajmował bądź się zajmuje.
Tak, oprócz tego, że to jest jednak misja, to jakoś Daje nam możliwość sprawdzania się w różnych sytuacjach. Ja, będąc byłym sportowcem, jak gdyby brakuje mi tego cały czas jakichś tak wyzwań. Straż pożarna, adrenaliny, Straż Pożarna na to pozwala.
Adrenaliny.
Oprócz tego pozwala też na uprawianie różnych dyscyplin sportu i realizowanie się też jako zawodnik Państwowej Straży Pożarnej.
No i o tym właśnie porozmawiamy, bowiem wybierasz się na Mistrzostwa Świata Strażaków i Policjantów do Nowego Jorku. Piękna nazwa. Z czym to się je?
Tak, to zawody się nazywają Mistrzostwa Świata Strażaków i Policjantów. Odbywają się cyklicznie co 2 lata. W tym roku odbywają się od 23 sierpnia do 5 września w Nowym Jorku. Jest to impreza dla strażaków i policjantów praktycznie we wszystkich konkurencjach sportowych, łącznie z konkurencjami typowymi dla strażaków. Ja będę startował w mojej ulubionej, ukochanej królowej sportu, czyli lekkiej atletyce, w konkurencji 100 i 200 metrów, czyli typowo sprinterskich. Ale oprócz tego mam wielu kolegów, którzy będą startować w innych dyscyplinach jak pływanie, tenis stołowy, biegi średnie, długie.
Biorąc pod uwagę twoją przeszłość zawodniczą i klasę, jaką reprezentowałeś, no jest spora szansa na dobry wynik. Znaczy inaczej, w prywatnej rozmowie powiedziałeś, że jedziesz po Mistrzostwo Świata. Na ile to jest realne?
No taki mam, to jest to moje marzenie, taki mam cel, który pragnę osiągnąć. Z tym, że muszę powiedzieć, że co impreza, to ten poziom sportowy startujących tam strażaków i policjantów się podnosi, czyli to są najczęściej byli sportowcy lub ludzie, którzy kochają uprawiać sport. Także konkurencja jest duża.
Czyli ludzie podobni do ciebie, mówiąc krótko.
Tak, zgadza się.
Będzie z kim walczyć.
Będzie.
Pytanie podstawowe, no bo Nowy Jork, kawał drogi, strażak nie zarabia jakichś straszliwych kokosów, a z tego co wiem, no to większość nakładów finansowych musicie ponieść sami.
No i to jest tak. Tak, no to jest prawda. Większość praktycznie na razie to w całości pokrywam, pokrywamy generalnie strażacy i policjanci, bo jakoś nie refunduje nam Straż Pożarna tego wyjazdu. Może po jakichś sukcesach jakieś tam koszty będą zwrócone. No oprócz tego pani wojewoda łódzka się zobowiązała nam pomóc. Zobaczymy, liczymy na panią wojewodę, że może uda się. No i liczymy na sponsorów. To jest przede wszystkim główne źródło ewentualnie naszego finansowania.
Bo nie startujecie tam w mundurach, czyli ewentualne loga sponsorów możecie przykleić.
Nie, startujemy, reprezentujemy Polską Państwową Straż Pożarną, no, generalnie nasz kraj. Także przydałoby się pieniążki na ten wyjazd, bo
Sponsoring jest w tym przypadku niezwykle potrzebny. Najważniejsze jest to, żeby wykazać się tym, czym sportowiec i strażak wykazywać się musi na co dzień, czyli hartem ducha i niezłomnością.
hartem ducha, odwagą, determinacją, chęcią zdobywania najlepszych celów, wyników.
Chęcią bycia najlepszym, prawda?
A zatem, Marcinie, czekamy na efekt twojej podróży do Nowego Jorku i czekamy także na ludzi, którzy zechcą wesprzeć finansowo naszych strażaków i policjantów wyjeżdżających na te igrzyska i wracających, mam nadzieję, z sukcesami. Trzymamy kciuki.
Również na to liczymy.
Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję również.
Marcin Krzywański, przyszły mistrz świata strażaków i policjantów w biegu na 100 i 200 metrów, był naszym dzisiejszym gościem. To teraz wszystko o sporcie. Jutro spotka się z Państwem Jolanta Wiszniewska. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.